Witam, witam, subujcie, tego typu trzeba iść do przodu, nie do tyłu, ja jestem po pracy, tego typu łobaben. Bonez! Myślałem, że już wziąłeś te majtki. A tu leżą ci majtki. To nieźle, nieźle to ten melanż robisz po Sylwestrze jeszcze, tego typu. Bonez, nie, nie, ładnie, zostawiam majtki. Tego typu. Ja myślałem, że pojechałeś po te majtki, jak zrobiłem filmik, Bonez. O! No to, to jest pytanie, Bonez. Powinieneś sobie te majtki wziąć może. Wyprać chociaż. Tego typu. Łoba, Bonez, nie wstyd ci. Nie wstyd ci, Bonez. Zostawić majtki chociaż do kosza jakbyś wsunął, to byłoby dobrze. Tego typu. No, Bonez, nie, ja bym się wstydził. Zgubić majtki. Chociaż jakbyś wrzucił do śmietnika, to byłoby git majonez tego typu. A ty tak publicznie jest, leży. Oj, nieładnie, Bonez. Mniej alkoholu pij. To nie będziesz gubił tego typu. Łobaben tego typu.